Dzień dobry, Lulusiu. Dzień dobry, Kropko.
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
O!
O, o nie, bardzo nieładnie. Morze zabrało nasz piękny zamek.
O, patrz, Kropko, ale dało nam coś w zamian!
A co to jest?
To jest mapa! Och, mapa skarbów!
Jesteś pewien?
Tak, to jest mapa skarbu.
Hurra! A wiesz, co to znaczy? Trzy kreski, dwie kropki i krzyżyk?
Tego nie wiem. Nie mam pojęcia, jak czytać tę mapę. Ojej.
Nie martw się. Ja zacznę kopać. O, o, tu nic nie ma. O, tutaj też nie.
Kropko, nie ma sensu kopać byle gdzie. Mam pomysł. Zaczekaj, zaraz wracam.
Jestem pewna, że znajdę ten skarb. <laughs> Znalazłam! <laughs>
Już jestem. Kropko, znam kogoś, kto może nam pomóc.
Kto to jest?
Ktoś, kto umie czytać mapy skarbów. To pirat!
Pirat? Hurra! Popatrzycie, jak rysujemy pirata?
Tak, popatrzymy.
A zatem rysowanie pirata zacznę od jego głowy. To jakby kwadrat. Na głowie narysuję mu piracki kapelusz z zawiniętym rondem.
A ja dorysuję dwie kreski. To oczy. Dość szeroki nos i kreskę to usta.
Bardzo ładnie, Kropko. Jeszcze tylko uszy, proszę. No a teraz opaskę na jednym oku. Potem rysuję ramiona. I trochę niżej kurtkę.
Zapiętą na cztery okrągłe guziki.
Opasuję go piracki pas. Rysuję dół kurtki i spodnie. Nie zapomnę o pirackich butach.
Ja narysuję mu hak na końcu jednej ręki i ostrą szablę w drugiej. I gotowe!
I co możemy jeszcze zrobić?
Pokolorować go.
Kim jesteś?
O, na imię mam Luluś, to moja koleżanka Kropka.
O, dzień dobry.
Czego ode mnie chcesz?
Znaleźliśmy mapę w butelce i pomyślałem, że możesz ją odczytać.
Hmm, masz mapę, mówisz? Podejdź bliżej, mały, i pokaż ją szybko. A ja nie będę patrzył jednym okiem.
No dobrze, proszę.
Ha, ha, ha! Mam mapę skarbów! Mam mapę!
Stój, złodzieju!
<laughs> Kropko, on nie znajdzie skarbu. Spójrz.
O, Lulusiu, jesteś sprytniejszy od pirata.
Żeby narysować pirata, zacznijcie od głowy. Jest prawie jak kwadrat. Na głowie pirat ma kapelusz z zawiniętym rondem.
Potem dorysujcie dwie kreski to oczy, dość szeroki nos i kreskę to usta.
I jeszcze uszy. No a potem opaskę na jednym oku.
Teraz narysujcie ramiona i trochę niżej kurtkę, zapiętą na cztery okrągłe guziki.
Kolej na piracki pas, dół kurtki i spodnie.
Nie zapomnijcie o butach.
Dodajcie mu jeszcze hak na końcu jednej ręki i ostrą szablę w drugiej.
I pokolorujcie pirata, jak się wam podoba.
Dzień dobry, przyjaciele! Mówią na mnie Ruda Broda.
Dzień dobry, Ruda Brodo.
Dzień dobry!
O, powiedz, Ruda Brodo, czy ty mógłbyś ukraść skarb?
Nigdy nawet nie znalazłem żadnego skarbu. To wstyd dla pirata. <laughs>
Piracie, jeśli chcesz, możesz szukać z nami. Patrz, co znalazłem.
O, o, o! Przecież to mapa skarbów.
Umiesz ją czytać?
Ależ, ależ oczywiście! Ksyzyk to miejsce, gdzie jest skała. I trzy kroki w lewo już. <laughs> Dwa skoki w przód, potem zwrót na północny wschód. Jeszcze tylko dwa kroki i kopiemy. Dokładnie tu, do roboty, majtku.
Ach, ach, ach. Znalazłem coś! Mamy skarb!
Mamy skarb!
Dziękuję, kochani. To najpiękniejszy dzień w moim życiu.
Coś niesłychanego!
O, znaleźliśmy skarb!
Znaleźliśmy skarb! Teraz, dzieci, wy też narysujcie pirata!
On pomoże wam znaleźć skarb.
Do roboty!
Do roboty!
Do zobaczenia, dzieci!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.